Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Aron BlooTV, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w LEGO Jurassic World na konsolę PlayStation cztery. Tutaj właśnie ostatnio był jakiś bug z tym, ale na szczęście już załapało, bo ja uratowałem tego ziomka tutaj. No to okej, dobra. W ostatnim odcinku skończyliśmy już drugi... ten, no, drugą część Parku Jurajskiego. W dzisiejszym odcinku już zaczniemy pierwszy poziom pierwszy poziom z trzeciej części, czyli Park Jurajski trzy. Zaraz tam się udamy. Tylko jeszcze tutaj może jest jakiś złoty klocek czy coś. Kurczak. I co z tym kurczakiem? Czekajcie. Czekajcie chwilę, ja zatrzymam na pauzę, bo czekajcie, muszę ogarnąć. Dobra, okej, już tutaj się ogarnąłem, już jestem tutaj. I ruszamy do Parku Jurajskiego trzy. Nie wiem, o co chodziło z tym kurczakiem.
I bet you didn't know this.
Więc spoko, zaczynamy już sobie trzecią część.
Doctor Grant, I give you the resonating chamber of a velociraptor.
Oh. This is brilliant, Billy. Really, it is. Sad to say, I'm gonna have to pack up in four weeks.
Doctor Grant? Paul Kirby, Kirby Enterprises. Amanda and I just love the outdoors. Heck, we've been on just about every adventure tour they can come up with. I've chartered an airplane to fly us over Isla Sorna, and we'd like you to be our guide. And of course, we'd love to make a contribution to your research here. Mm-hmm.
Wake me when we get there.
Unidentified aircraft approaching Isla Sorna. You are flying in restricted airspace.
Czyli kurczę, pytanie, czy ten Park Jurajski trzy...
Alan.
Doctor Grant?
Alan. I think they're looking for someone.
Park Jurajski trzy chyba będzie na Isla Sorna znowu. Ale odblokują nam się może nowe rzeczy, nowe
What are they doing?
They're setting up a perimeter to make the place safe.
miejsca.
Very good.
Kirby, trust me, on this island there is no such thing as safe. We have to get back on that plane. Will you tell your wife to stop making that noise? That is a very, very bad idea.
Amanda!
You really need to work on communication in your marriage.
A widziałem, tutaj, tutaj jest na przykład taki ten zielony dla tego Dilofozaura.
This place is full of dino doo-doo.
Prawda?
I'm invoicing the Kirby's for new shoes. Don't worry, Nash. They're good for it. I am one hundred percent sure that they're loaded. I don't like it out here, Udesky. Something feels wrong. Everything is going to be fine, Cooper. I guarantee it. We'll all be perfectly safe and no one will come to
Sam nie ogarniam, jak to będzie z tym Parkiem Jurajskim trzy.
Pinky promise.
No bo ten Park Jurajski trzy teoretycznie chyba też się dzieje na Isla Sorna.
We don't have pinkies, Udesky.
Więc nie wiem, czy to po prostu dostaniemy na mapce w otwartym świecie dodatkowe lokacje, czy jak.
Uh, guys, I can hear something out here.
Może.
Something big.
Jak zwykle pewnie, nie wiem, ja Parku Jurajskiego trzy nie oglądałem.
If you keep shouting like that, we're gonna have every dinosaur on the island on top of us.
Sam nie wiem, jak te zielone dinozaury wtedy, żeby ratować ludzi na wyspie, odciągnąć. Dlatego, bo na poziomie to wystarczy się z nimi bić. Jeśli ktoś z was wie, jak te zielone dinozaury pokonać, to proszę powiedzcie mi. Ma ty ktoś spluwę? Nikt z was nie ma. Okej.
Już mnie denerwuje ta kobieta. No ale Grant ma rację, jak się nie uciszy, to zaraz wszystkie dinozaury z wyspy tutaj ściągnie tym swoim wrzaskiem. Jeszcze tutaj jest jakaś kasa. O! Tu jest klocek niebieski. Oj, spoko, fajnie, że tego gościa dostaliśmy. Nowego. Nam się przyda do eksploracji terenu. Dlatego właśnie wolę te zwiedzanie świata nagrać dopiero po przejściu całej gry. W ogóle dlatego, że chcę mieć całą grę najpierw zrobioną, a poza tym potrzebujemy odblokować wszystkie postacie ze wszystkimi umiejętnościami. Może w Parku Jurajskim, nie wiem, tym, albo nie wiem, w Jurassic World dostaniemy kolejną postać, która nam pozwoli te takie przełączniki robić, nie wiem. Wiem, że was może to nudzić, takie moje zbieranie kasy, ale wiecie, zbieranie kasy jest potrzebne. Tam jest jakiś T-Rex już. Czy coś. Przecież mieli już ludzie nie wbijać na terytorium dinozaurów, żeby dinozaury się same rozwijały. Bez ingerencji człowieka. A tutaj jakaś parka milionerów chce sobie wakacje życia zrobić na tej wyspie. No i pewnie będzie miał wakacje życia, jak T-Rex będzie chciał ich zeżreć. Dobra, okej, chodźmy tutaj. Później to zniszczymy. A to nie tu. O. Tutaj ta linka jest potrzebna. Zaraz tam wejdziemy na górę.
Tutaj jest potrzebny ten gość z łomem. Nick Van O Owen to on się nazywał. Ale widzicie, dwadzieścia pięć tysięcy to już prawie cały pasek w tym poziomie, więc... Więc raczej nie będzie tutaj problemu ze zdobyciem paska. I tutaj możemy chyba zdobyć mini zestaw. O, tak, tutaj możemy zdobyć sobie mini zestaw. Już zaraz pójdziemy dalej, na górę tutaj. Ktoś się umie wspinać. Ten koleżka.
I can get up this way.
Jejku, niech ta kobieta tak nie histeryzuje, no. Naprawdę nie rozumiem, tak wysoko ona jest i nas nie widzi. Park Jurajski jest naprawdę fajny, to taki trochę Indiana Jones, ale fajniejszy. Jest otwarty świat i w ogóle. Już się nie mogę doczekać tej naszej serii. Zwiedzanie świata w Parku Jurajskim, w tym LEGO Jurassic World. I też wam, was informuję, że nie trzeba zbierać wszystkich rzeczy na pasek. Wystarczy te takie główne rzeczy, nie trzeba tych wszystkich tam takich, wiecie, za przeproszeniem, takich tam pierdół różnych, które są.
Those were Compsognathus. I never knew they attacked in herds. Or that their bites hurt so much.
Come on up.
Coś czuję, że zaraz coś nam dużego wyskoczy. Jakiś T-Rex czy coś. O, jeszcze ten gość, ten milioner jest mechanikiem.
Okej. Tutaj już zetniemy to. Ja naprawdę denerwuje mnie ta kobieta.
Amanda, honey, Doctor Grant said that's a bad idea.
What?
Come on, we gotta get to her.
He says it's a bad idea.
What's a bad idea?
O, tam jest, tam jest bursztyn. Tylko potrzebujemy postać kobiecą albo kogoś zwinnego. No to co, on się umie wspinać, a nie może skakać. Szkoda. Mam nadzieję, że to nie będzie taki krótki poziom. Bo tak to bym się jeszcze cofnął i pozbierał trochę kasy. Dobra, tak się to tam nie dostaniemy do tego bursztynu i tak. Może jeszcze jego żoną będziemy mogli grać.
We have to get back on that plane.
What about the other guy? Cooper's a professional. He can handle himself.
That's Cooper!
Who has a satellite phone?
I do.
Co to za wielki stwór? Kurczę, to jest... A to jest chyba spinozaur to się nazywa. Okej, uciekamy. Kurczę. Muszę zdobyć ten pasek. Może się jeszcze uda, tylko się muszę skupić, no. Teraz się dla mnie tylko pasek liczy, no. Kurczę, no nie udało się, no. Jeszcze jeden niebieski klocek by się przydał. Kurczę, i pewnie się nie uda. Znając moje szczęście.
It's time you did some explaining, Mister Kirby.
No nie. Kurczę, no i nie udało się tego prawdziwego wyznawcy, no. Znaczy tego, kurczę, mi się to myli z Marvelem cały czas. Wbrew wszystkiemu. Jest wbrew wszystkiemu, naprawdę? Ale super, dobrze, no to nie taki zły wynik. Tam jeszcze jakiś mini zestaw był. Ale to dobrze, że jest wbrew wszystkiemu, to póki co. Cały czas idziemy dobrze.
Okej, kontynuujemy. Isla Sorna i tam cały czas jest ten wielki spinozaur. No to okej, myślę, że już sobie nasz odcinek skończymy. Jeżeli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Pozdrawiam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć!